Przez 3 dni zmagali się najlepsi młodzi futsaliści o tytuł akademickiego Mistrza Polski. Mecze rozgrywane były w Katowicach, w halach AWF-u oraz szopienickiego Mosiru. 16 drużyn z całego kraju walczyło w fazach grupowych oraz eliminacyjnych, aby dostać się do finału. Ten odbył się w Szopienicach, a o tytuł akademickiego Mistrza Polski walczyły drużyny katowickiego AWF-u oraz Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Lepsi okazali się goście z Poznania, którzy po zaciętym meczu pokonali gospodarzy 1-0.
Były trudniejsze chwile, ale daliśmy radę i naprawdę cały zespół pokazał klasę. To coś było naprawdę wspaniałego.
Finał bardzo szczęśliwy, ale też finał bardzo, bardzo ciężki. Jak już wspomniałem wcześniej, graliśmy z drużyną praktycznie złożoną z zawodników z ekstraklasy, dlatego no, było nam, można powiedzieć, podwójnie ciężko. Na co dzień nie wszyscy u nas grają w futsal, a to na takim poziomie, jakim są chociażby akademickie Mistrzostwa Polski, no to już robi różnicę.
Tak się zdarza, no niestety, no, wystarczy teraz już tylko możemy pogratulować i ewentualnie za rok odebrać im to pierwsze miejsce.
Gracze AWF-u mieli wiele okazji, by zmienić wynik, jednak zawodziła skuteczność.
Szkoda, bo drugi raz z rzędu drugie miejsce i to na pewno jest niedosyt duży.
Poczynania młodych piłkarzy obserwował trener reprezentacji Polski w futsalu, który był zadowolony z poziomu sportowego.
Bardzo ciekawe mecze i bardzo, bardzo dobre wyniki chłopaków, tak to powiem.
Uczestnicy mistrzostw podkreślali doskonałą organizację turnieju.
Organizacyjnie super, naprawdę. Hotel po prostu rewelacja, warunki na hali rewelacja, naprawdę nie możemy narzekać. Myślę, że to najlepiej zorganizowane mistrzostwa, odkąd ja w nich uczestniczę.
Cała otoczka mistrzostw, ten klub, to wszystko związane z limuzyną, z tymi nagrodami, no to naprawdę chciałbym tu za rok po prostu wrócić.
Czas na świętowanie.
Czas na świętowanie, tak, wracamy do Poznania, nie zostajemy już tutaj dzisiaj i we własnym gronie podejrzewam, będziemy się już bawić w Poznaniu.
Trzecie miejsce w akademickich mistrzostwach Polski zajęli piłkarze Uniwersytetu Rzeszowskiego, którzy pokonali w małym finale Uniwersytet Gdański 7-5.